Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkich widzów kanału, a szczególnie gorąco witam osoby urodzone trzeciego kwietnia. Moi drodzy, będzie to dla Was taka szybka wróżba urodzinowa. Jeżeli oglądaliście poprzednie filmy z tego cyklu, to wiecie o tym, że tutaj nie liczy się, w którym roku przyszliście na świat, ile liczycie sobie wiosen. Liczy się tylko to, że właśnie w tym konkretnym dniu się urodziliście, czyli w tym wypadku właśnie trzeciego kwietnia. I moi drodzy, dla Was karta Księżyc. Nie wszyscy lubią tę kartę, dlatego że tutaj um, głównie skupiają się na jej negatywnych aspektach. Natomiast, no tak jak każda karta w tarocie, ona ma zarówno pozytywy, jak i negatywy e, i tutaj um, może się do Was stosować zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. W zasadzie każdy sobie wybierze, które znaczenie będzie pasowało do jego obecnej sytuacji, będzie z nim korespondowało. Przede wszystkim, moi drodzy, Księżyc, mówi się o Księżycu, że to jest taka karta iluzji, na przykład kiedy mamy nieprawidłowe pojmowanie rzeczywistości, to znaczy nieprawidłowe. No możemy nie o wszystkim wiedzieć i przez to nasze postrzeganie też może być zaburzone, dlatego że nie mamy jakby tutaj pełnych informacji. Księżyc oczywiście oznacza energię kobiecą, co niektóre panie mogą być ciężarnymi właśnie. Oznacza oczywiście również pewną tajemnicę, pewne nasze strachy, pewne nasze cienie, ale oznacza też ogromną, ogromną intuicję, taki polot twórczy, czyli te osoby, które gdzieś zajmują się jakąś działalnością artystyczną, mogą tutaj rzeczywiście mieć e, taką e, burzę mózgu, jak to się mówi, i rzeczywiście wpadać na bardzo ciekawe koncepcje, takie naprawdę rozwijające, naprawdę gdzieś jakieś takie przełomowe może nawet dla waszej kariery. E, Księżyc może mówić o bogatej wyobraźni, e, może mówić o tym, że na przykład tworzymy coś takiego swojego właśnie opartego na wyobraźni, czyli możemy tutaj na przykład coś pisać, na przykład wiersze czy jakąś prozę, możemy malować. Jesteśmy osobami zasadniczo wrażliwymi, takimi, które też no, skupiają się na świecie zewnętrznym, potrafią wiele rzeczy dostrzec w tym świecie zewnętrznym i to nie tylko takich powierzchownych, takich dostępnych, jak to się mówi, dla ogółu, tylko naprawdę wychwycić takie prawdziwe perełki, a to za sprawą właśnie tej rozwiniętej intuicji. Jeżeli chodzi o związki, o uczucia, tutaj zarówno jeżeli chodzi o stałe związki, jak i o takie sytuacje, gdzie na przykład zaczęliście się dopiero z kimś spotykać, może tu być taka niepewność. Księżyc nam powoduje, że my nie wiemy, na czym stoimy. Czy ta osoba rzeczywiście odwzajemnia na przykład te nasze uczucia, czy może nas tak troszeczkę zwodzi, a może ta osoba ma jakieś tajemnice, a może nie mówi nam wszystkiego, a może jakieś ciemne sprawki wyjdą jeszcze na światło dzienne. Czyli my nie czujemy się też w swoim związku tak do końca stabilnie, nie wiemy, na czym stoimy i tutaj jakby no, zalecana byłaby taka szczera rozmowa po prostu z partnerem, bo tylko w ten sposób możemy te nasze wątpliwości zniwelować. Ale księżyc może oznaczać też romantyczne spotkania, jakieś randki, niekoniecznie przy świetle księżyca, ale na przykład y, wspólne pójście do parku, wspólne pójście do kina, spędzanie czasu w romantycznej atmosferze, przy świetle świec, przy takim sztucznym świetle, y, przy w jakimś takim, w jakimś zaciemnionym pomieszczeniu, gdzie właśnie taka y, tajemnicza aura panuje, ale z jednej strony też taka atmosfera romantyczności, więc jak najbardziej też to może pójść w pozytywną stronę. A nuż wy zaskoczycie swojego partnera w taki pozytywny sposób, że go gdzieś zaprosicie, albo wasz partner was po prostu w taki sposób również zaskoczy, że zaprosi was do jakiegoś romantycznego miejsca. No moi drodzy, uważajcie na swoje finanse, na swoją pracę, bo księżyc nie jest tutaj dobrym zwiastunem. Może niestety tutaj dochodzić do jakiejś straty, utraty, być może kradzieży, być może jakiegoś zepsucia się czegoś, być może po prostu okazja na zarobek gdzieś może przejść Wam koło nosa, albo na przykład postanowicie zagrać gdzieś na loterii, no i po prostu przegracie pieniądze, bo niestety tutaj istnieje takie ryzyko. Także nowe pomysły, koncepcje, nowe idee, jakieś takie kreatywne rzeczy jak najbardziej. Natomiast uważajcie, moi drodzy, na inwestycje. Dokładnie to wszystko trzeba przemyśleć. Jeżeli już faktycznie chcecie gdzieś zainwestować pieniądze, no to w ten sposób, abyście mieli jakby tutaj pełny obraz sytuacji, nie dali się zwieść jakimś takim niepewnym i ryzykownym inwestycjom. Jeżeli chodzi o zdrowie, o samopoczucie, no w karcie księżyca możemy troszeczkę się czuć tacy znerwicowani, mogą tutaj na światło dzienne wychodzić jakieś nasze stany depresyjne, jakieś obawy, jakieś fobie, jakie nas-, jakieś nasze kompleksy, ukryte lęki. No możecie też być osobami, na które bardzo mocno działają fazy księżyca, jak na przykład pełnia czy nów, także musicie się poobserwować, jak to jest podczas pełni, jak się czujecie, jaki macie nastrój, jak to jest podczas nowiu, bo faktycznie ten księżyc może tutaj mieć dosyć duże oddziaływanie na waszą osobę. Uważajcie tutaj również na przewód pokarmowy, na to, co jecie, na rozmaite alergie pokarmowe, wrzody żołądka, na jakieś takie rzeczy związane z trawieniem, z przetwarzaniem żywności. Sprawdzajcie daty ważności, czy jecie świeże produkty, świeże rzeczy, czy jecie po prostu dania z pewnego źródła, czy gdzieś tam w jakimś takim, wiecie, przydrożnym barze na przykład, gdzie po prostu no, nie macie pewności co do świeżości i jakości produktów. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie, za obejrzenie filmu. Życzę Wam oczywiście wszystkiego, co najlepsze z okazji Waszych urodzin. Dużo zdrowia, miłości, szczęścia, pieniędzy, wszystkiego tego, czego Wy byście sobie życzyli i jeszcze więcej. Bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam. Do zobaczenia i do usłyszenia.